Halo, halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie tygodniowe od 7 do 13 marca. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych w elemencie powietrze, czyli dla bliźniąt, wagi i wodnika. I zobaczymy, co karty będą chciały Wam przekazać na ten nadchodzący tydzień. Dziewiątka kielichów, umiarkowanie i dziewiątka monet. Ok. Dziewiątka kielichów mówi o radości. Będzie prawdopodobnie jakiś powód do radości w Waszym życiu w tym tygodniu. Coś się stanie, coś pozytywnego. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Być może karty jeszcze tutaj dopowiedzą. Umiarkowanie, karta bardzo pozytywna, mówiąca o nowych możliwościach w życiu, o tym, że być może coś się wyklaruje, być może zacznie się coś dziać w pozytywnym kierunku. I dziewiątka kielichów, dziewiątka, przepraszam, nie kielichów, a monet, również mówi o tym, że sprawy finansowe pójdą do przodu. Tak? To nie jest dziesiątka, ale to jest dziewiątka i to już jest bardzo pozytywna karta. Ok, no to zobaczymy, co karty jeszcze będą chciały tutaj dopowiedzieć. Piątka mieczy. Piątka mieczy. As mieczy. No tutaj będzie walka o coś. Będzie walka. I piątka kielichów. Piątka mieczy. Piątka mieczy to jest taka karta pokazująca, że będziecie się musieli pogodzić z jakąś małą klęską, że tak powiem. Może coś Wam nie wyjdzie w tym tygodniu, tak jak Wy sobie to zamierzyliście. I ta piątka kielichów mówi również, że uczucia giną, że uczucia przychodzą. Ja mam takie wrażenie, jak widzę tutaj te karty, że Wy będziecie zdawać sobie sprawę, że w coś w Waszym życiu trzeba zakończyć, co dla Was właściwie w tym momencie może wydawać się właśnie taką klęską, ale w przyszłości to pokaże właśnie, że to była dobra decyzja, żeby to zakończyć. To właśnie w tym momencie to dla Was, Wy będziecie się czuli tacy troszeczkę zdruzgotani, bo po prostu to nie wyszło, bo tutaj był jakiś cel. As mieczy pokazuje, tu był jakiś cel, ale to nie wyszło, to nie wyjdzie. I to jest kwestia nie tylko jakaś tam finansowa, czy właśnie jakaś, jeżeli chodzi o pracę, o jakiś projekt i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj chodzi również o uczucia. Ja mam wrażenie, że tutaj właśnie te uczucia będą troszeczkę zachwiane i to po prostu nie wyjdzie Wam, ale Ta klęska, którą tutaj poniesiecie, przyniesie Wam radość. Wy poczujecie się uwolnieni od czegoś, tak mogę tutaj to nazwać, tak? Z jednej strony będziecie tacy zdruzgotani, bo w tym momencie nie będziecie sobie zdawać sprawy z tego, ile dobrego jest właśnie w tym, że to się tak potoczyło, a nie inaczej. Tak? Niekiedy jest tak, że człowiek ma jakiś plan i podąża za tym planem i to nie wyjdzie. I później człowiek jest taki zdruzgotany, bo sobie myśli, no tak, nie wyszło i przegrałem, czy tam przegrałam i tak dalej, i tak dalej. Ale wy nie wiecie, do czego to było właściwie dobre i jakie pozytywne efekty to może Wam przynieść w przyszłości, tak? Bo nie zawsze wszystko to, co my sobie wymarzymy i chcemy, jest dla nas dobre, tak? A życie niekiedy właśnie stawia nam granice i mówi nie, to nie dostaniesz, to nie będzie tak, jak sobie tutaj wymarzyłeś, bo to dla Ciebie nie jest dobre. Ale my w tym momencie tego w ogóle nie wiemy, dlatego się czujemy właśnie tacy zdruzgotani, tak? Ale życie później, w późniejszym czasie właśnie pokazuje, do czego to wszystkiego było potrzebne i do czego wszystkiego to było dla nas dobre, tak? No i tutaj mamy to umiarkowanie, które właśnie pokazuje taki wewnętrzny rozwój. Śmierć oczywiście, świetna karta mówiąca o tym, że coś musi się zakończyć, coś, co nie jest dla Was tutaj akurat bardzo dobre. Szóstka monet pokazuje właśnie takie dawanie i branie. I piątka monet pokazuje, że Wy będziecie się troszeczkę tutaj zastanawiać, jeżeli chodzi o te finanse. Wy będziecie szukać właśnie takiej, powiedzieć, takiego wyważenia, jeżeli chodzi o finanse. Ja mam takie wrażenie, jakbyście się czuli też troszeczkę oszukani albo to dawanie i branie nie było właśnie na takiej równowadze, to nie miało takiej równowagi i to się musi w Waszym życiu zakończyć, tak? No, mogę powiedzieć, że czujecie się być może troszeczkę tacy nie oszukani, ale wykorzystani być może, tak? Być może gdzieś się zaangażowaliście za dużo, bo no, sobie jakieś tam korzyści też, być może widzieliście w tym jakieś korzyści dla siebie, ale to nie wyszło, bo po prostu Wy za dużo z siebie daliście tutaj, tak? Za dużo. I to się musi skończyć, to się musi skończyć. To dawanie i branie musi być tutaj wyważone. Nie tylko dawanie komuś, bo ja mam takie tutaj wrażenie, ta piątka właśnie tych monet tutaj pokazuje, że wy czujecie się, jeżeli chodzi właśnie o tą wymianę z innymi ludźmi, tacy troszeczkę nieszczęśliwi, niezauważeni, niedocenieni, tak można powiedzieć, tak? Bo ktoś tutaj od Was więcej wziął, jak dał. Ta szóstka tych monet właśnie to pokazuje, to dawanie i branie. I tutaj muszę powiedzieć, wczoraj tą historię do tej karty czytałam. Tutaj chodzi o historię takiej starej kobiety, bo po tą każdą kartą, są bardzo interesujące karty, po tą każdą kartą jest jakaś historia z jakiegoś tam zakątku świata, z różnych krajów, tak? I tutaj właśnie ta karta mówi o takiej starej kobiecie, która była już taka stara, taka nikomu niepotrzebna, ona nie mogła już jeść. I rodzina ją zostawiła i poszli, ją zostawili, myśleli, że jak wrócą, to może ona już nie będzie żyła, bo ona taka stara była i taka łamliwa, że tak powiem. I jedyne, co mogła jeść, to były te chrabąszcze, tak? Te insekty, które tutaj widać na tej karcie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ja wam to pokażę. I ona sobie powiedziała, ok, ja nie będę tych insektów jadła, bo to są moi przyjaciele, moi jedyni przyjaciele, których w tej chwili mam, ja i tak umrę, i tak umrę, tak? I te insekty były tak wdzięczne dla niej, że ona ich nie zjadła, że ona się zdecydowała poświęcić siebie dla nich i poprosiły tego lisa, który tutaj jest, tak, żeby z niej zdarł, z tej starej kobiety, tą starą skórę. I tak się stało, ten lis zdarł tą starą skórę i ta kobieta nagle odmłodniała, tak? I to jest właśnie taki symbol tego dawania i brania. I ta rodzina jej wróciła i była zaskoczona, że ta kobieta nagle stała się taka młoda, piękna i mogła znowu żyć, kochać i tak dalej. I właśnie tutaj chodzi w tej historii o to dawanie i branie. Nie wiem, z jakiego kraju jest ta historia, bo tak jak powiedziałam, pod każdą z tych kart kryje się jakaś historia z jakiegoś tam zakątku świata, z jakiegoś tam kraju. Wydaje mi się, że to jest z Alaski ta historia, albo z Alaski chyba. I nie czytałam jeszcze wszystkich tych historii, muszę powiedzieć, bo dużo ich jest, ale ciekawe karty. Także tutaj chodzi o te dawanie i branie. Człowiek zawsze musi mieć taką równowagę, którą właśnie ta karta tutaj pokazuje, żeby człowiek nie został wykorzystany, tak? Żeby uważać na to, co komu się daje, jak się daje i tak dalej, żeby nie być taką ofiarą, tak można powiedzieć. I to się musi skończyć, to ofiarowanie za dużo komuś tam.
Ok, tutaj mamy tą dziewiątkę monet, która pokazuje, tak jak powiedziałam, pozytywny rozwój finansowy, ale to jeszcze nie jest dziesiątka. Pazia mamy, pasia mamy, monet, czyli taka stabilizacja. Coś tutaj, jeżeli chodzi o finanse, będzie dobrze. Trójka, pracę z innymi, współpracę z innymi. Karta pokazuje, bardzo pozytywna karta. I kogo tutaj mamy na końcu? I królową monet. Słuchajcie, macie monety, monety, monety. Monety, monety, monety. Tak, monety. Tutaj dla Was są ważne finanse w tym tygodniu i muszę powiedzieć, to będzie się bardzo, bardzo dobrze rozwijało, jeżeli sobie odpowiednich ludzi dobierzecie. Ta karta o tym również tutaj mówi. Dobierzecie sobie odpowiednich ludzi do Waszych celów, do tych inwestycji, tak? Uważajcie, żebyście robili, jeżeli będziecie wchodzić z kimś w jakiś tam układ, to musicie najpierw tego człowieka sprawdzić, zobaczyć, czy ten człowiek będzie Wam przyjazny, pomocny i tak dalej, żebyście z tym kimś mogli uzyskać to, co sobie wymarzyliście. To jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Wtedy osiągniecie to, co tutaj właśnie pokazuje ta królowa tych monet i tutaj mamy dwie takie mocne karty, bo ten paź tych monet i ta królowa tych monet to jest właśnie taka wejście z jednego poziomu w wyższy poziom, jeżeli chodzi o finanse, w taki lepszy poziom i tutaj widać zmianę taką pozytywną, lepszą zmianę i tu będziecie się czuli w tym tygodniu prawdopodobnie, przynajmniej niektórzy z Was, jeżeli chodzi o finanse, bardzo komfortowo i będziecie zadowoleni z siebie, z tego, co tutaj uzyskaliście, tak? Uzyskaliście. Ale nie dajcie się wykorzystać, nie dajcie się wykorzystać. Także musicie mieć oczy otwarte i tutaj ten sukces u Was jest pokazany, ale musicie uważać na ludzi, musicie uważać na ludzi, których obok siebie macie. Także kochani, trzymajcie się, uważajcie na siebie. Życzę Wam pozytywnego tygodnia i do zobaczenia.